Cześć, z tej strony Adam, witam na kanale Global Motors, a w tym odcinku przedstawię nasze BMW M4 Competition, które niedawno zakupiliśmy. Samochód już jest po dotarciu, będziecie mogli też zobaczyć materiał, gdzie pokazujemy filtr oleju i badamy olej. Natomiast ja chcę Wam przybliżyć samą specyfikację samochodu, bo samochód jest nieźle wypasiony, a jest prawie tak wypasiony jak ten budynek, przy którym jesteśmy i ładnie tutaj pasuje do całej elewacji. Jesteśmy u mojego kolegi w Oświęcimiu. To jest jego inwestycja, więc jeżeli byście chcieli zakupić apartament albo mieszkanie, to więcej informacji znajdziecie na dole w opisie. Tymczasem przejdźmy do BMW M4. Jak sądzicie, czy to jest prawdziwa inwestycja? Ponieważ uważam, że samochody ze silnikami spalinowymi trafiają już powoli do lamusa i producenci szukają różnego rodzaju oszczędności i już przestają zwracać uwagę na pewne elementy, które w takich autach sportowych miały duże znaczenie, ale do tych konkretnych danych technicznych zaraz sobie przejdziemy. Co jest fajniejszego w tym aucie w stosunku do poprzednika? To na pewno to, że mamy tutaj super reflektory. Akurat w tej wersji zamówione reflektory laserowe. One zostały gdzieś w późniejszej części przez Unię zbanowane. Może być tak, że niedługo już laserów nigdzie nie zobaczycie. W naszej wersji udało się jeszcze te lasery zamówić. Piękny znaczek M4 Competition z tym grillem tak zwanym bobrowatym. Co zrobiliśmy, aby ten grill wyglądał lepiej? To nie zamówiliśmy radaru. Czy ktoś wie, gdzie jest radar? Radar mniej więcej w BMW znajduje się w tym miejscu, więc nie ma tutaj, od razu mówię, aktywnego tempomatu. Zrezygnowaliśmy ze względu na to, żeby ten grill po prostu lepiej wyglądał, a tutaj wjedzie niebawem grill z BMW M4 CSL. W zderzaczku mamy tutaj kamerę do przodu, taki trochę pieprzyk, jak ta ma Janoszek, ta taka, znaczy te i hinduski, tak noszą. Wracając tutaj do stylistyki, to pięknie przechodzi nam ten grill w przetłoczenia na masce. Zobaczcie, one są przedłużeniem tego grilla, tak? Czyli tu jest jakby drugi, te dwie nereczki tutaj odrysowane. Przez środek idzie oczywiście takie ładne przetłoczenie, które potem przechodzi pięknie, ładnie w karbonowym dachu. Jest również to bardzo ładnie wytłoczone. Na wstępie Wam chciałem powiedzieć, że samochód mamy zabezpieczony folią PPF, więc można sobie na nim tak spokojnie usiąść i poszurować spodenkami, nawet jak macie z tyłu guzik. Nie róbcie tego w domu, ale można ze względu na to, że ta folia ma właściwości samoregeneracyjne. Tą folię, no paluchy niestety widać. <laughs> Folię zrobiliśmy z firmą, którą współpracujemy, czyli Llumar. I jest to prawie najwyższy model folii, jest chyba tylko jeden wyższy, on jest trochę grubszy i ta folia ma około 150 mikronów, więc to jest kolejna warstwa lakieru, jakby tak można powiedzieć, czyli grubość lakieru Kolejne dodatkowe zabezpieczenie. Z boku, jak już jesteśmy, to chciałem Wam pokazać tutaj ten wlot powietrza, który kiedyś był wlotem, a teraz jest po prostu fejkiem z napisem M4 Competition. Jak już jesteśmy przy tutaj felgach, mamy felgi w układzie 19-20. BMW twierdzi, że przy zastosowaniu takiego układu po prostu ten samochód się lepiej prowadzi. Nie mamy ceramicznych hamulców zamówionych, już Wam powiem. Bazowa wersja 489 tysięcy złotych. Tutaj mamy lakier, teraz go nie widać, ale może uda nam się jeszcze wjechać gdzieś lekkie promienie słońca zebrać. To jest szary Dravit, czyli lakier z palety Individual i taki lakier to jest wydatek 4900 zł, a jak jesteśmy przy kołach, no to te felgi 19, 20 były w cenie po prostu samochodu, wybiera się tylko ich krój. Natomiast sporkowy układ hamulcowy z czerwonymi zaciskami jest to wydatek 1800 zł, a reflektory M Shadow Line, czyli przez to, że mamy czarny środek, to jest 1500 zł. To co, zobaczmy pod maskę. Pierwsze co, nie mamy wygłuszenia. Podwójny zawias to już znamy z innych modeli BMW. Maskę zwalniamy oczywiście dwoma pociągnięciami, ale zobaczcie, jak to jest tutaj pięknie wykonane. No nie do końca pięknie. I tutaj już widać pierwsze oszczędności. Ta rozpórka kiedyś była karbonowa, a już karbonowa nie jest, tak? To wszystko się tu nagrzało, ale zobaczcie, jakie piękne są tu spawy, jaka to jest pieczołowitość. Jak to w fabryce BMW fajnie zrobili. No można sobie tu palec zadrzeć o to. Patrzcie tu jak nadlane, nawet im się nie chciało szlifować, nie? Nie, no wygląda to po prostu słabo, no. Za auto tej klasy, tak samo te plastiki tu. Zobaczcie, to wszystko to kiedyś było liche, a teraz jest bardzo liche. Auto jest droższe, przypominam, o jakieś kilkadziesiąt tysięcy. Pod maską mamy 6 cylindrów w rzędzie, podwójnie doładowany silnik, 510 koni. Pozwala to rozpędzić ten samochód w niecałe 3,5 sekundy do 100 km na godzinę. I nawet nie pomaga tutaj karbonowy dach, ponieważ samochód waży około 1800 kg, czyli tyle, ile ważyło, a nawet nie dokładnie tyle, bo poprzedniej generacji Cabrio ważyło mniej, z twardym dachem. A teraz to już jest w ogóle masakra, czyli taka dieta jak ja, pojechałem do Stanów, wróciłem z wielkim brzuchem i udaję, że chcę schudnąć. I tak samo jest tym BMW M4, ale nadal ja jestem szybki, a ono jest też szybkie, ponieważ ma napęd X-Drive i to robi robotę. Zaciski pomalowane na czerwono i zobaczcie, jak fajnie BMW to przygotowało. Wyważyli nam opony w fabryce, czarne felgi i założyli jakiego koloru odważniki? No czarnego, no nie, nie założyli czarnego, tylko założyli srebrne. Czemu? Przechodząc do tyłu, no to mamy poczwórną końcówkę układu wydechowego. I co tu zostało brzydko zrobione, to jest to, że ten wydech to nie jest to ładnie pospawane, tylko są nakładki nałożone na wydech. Wyglądają fajnie z daleka, ale jak się przyjrzymy tutaj z bliska, to tak trochę to oszczędnie. Widzicie ten dyfuzor taki No lichy, nie? Na szczęście są jakieś karbonowe dodatkowe, które można sobie gdzieś zamówić w internetach, ponieważ dość dużo jest elementów tuningowych do tego auta i my pewnie takie elementy jak dyfuzor tylny czy progi boczne też sobie niebawem zamówimy, ponieważ to auto jak jest lekko potuningowane, to wygląda fajnie. Kamera cofania umieszczona w znaczku, oczywiście niespryskiwana, a największą różnicą w stosunku do poprzednika jest to, że klapa jest otwierana i zamykana elektrycznie, a tamtego nie było. Kosztuje 2200 zł, a w połączeniu z dostępem komfortowym, czyli że podchodzimy do samochodu, mamy dostęp bezkluczykowy, czyli zamykamy. O, jest takie piknięcie, to są zupełnie inne dźwięki niż w poprzednich autach. To jest 3200 zł za takie otwieranie. Zobaczcie, kluczyk. Kluczyk jest starawy, bo takie kluczyki miałem już w wersji F. Po wersji G można by się było spodziewać, że będzie lepiej, a tu jest stary kluczyk i stary pokrowiec. Takie kluczyki, pamiętam, i pokrowce dawałem swoim klientom, jak jeszcze pracowałem w salonie BMW. Zestaw kamer 360, czyli te wszystkie kamerki łącznie z tymi tutaj bocznymi, to już Wam powiem, ile to kosztowało dodatkowo. 3500 zł. Do tego pakiet Live Cockpit Professional 5900 zł, to już jest związane ze środkiem, ale dzięki temu, mając apkę BMW, możecie sobie odpalić na aplikacji obraz tych kamer dookoła i to jest całkiem spoko. Natomiast cała magia i całe pieniądze, które tak naprawdę w większości wpakowaliśmy w ten samochód, to się znajdują tutaj w środku. Zobaczcie, to są super fajne, wygodne fotele. W wersji, no można je zamówić w wersji tej takiej sportowej, karbonowej, tutaj z tymi nie będą miały dziury, ale tamte fotele się źle do nich wsiada, źle się z nich wysiada, tylko się dobrze w nich siedzi. Są w ogóle niewygodne moim zdaniem, dużo kosztują i nie mają takich funkcji jak te, a te są elektryczne, grzane i przede wszystkim wentylowane. W poprzedniej BMW 4 czy M4 w ogóle nie było i ta wentylacja, uważam, robi bardzo dużą robotę. Natomiast najbardziej podoba mi się tutaj tapicerka. Zamówiliśmy tutaj skórę Merino Kalami Orange Black o pełnym zakresie. I co to jest ten pełen zakres? Pełen zakres to jest to, że macie standardowo skórę tutaj na boczkach, a w pełnym zakresie skóry macie obszytą jeszcze deskę w skórze i boczki drzwiowe górne, ponieważ na dole już brakło krowy. Czy nie, BMW tylko w siódemkach czy w innych wozach obkleja te doły, natomiast bardzo mi się podoba, zobaczcie tutaj, wykończenie tej skóry tutaj bokami, dodatki z alkantary. O, żeby nie było, że nowe auto nie kupiliśmy, patrzcie, przy was jeszcze odkleję.
Patrz. Ha! Jeszcze z drugiej strony jest. Te znaczki M4 oczywiście podświetlane. Jeszcze raz powiem, przepiękne fotele. Zobaczcie, tu jest przeszycie z alkantary. Tu. Fajne, bo tu gdzie pracuje ten fotel, jest miękko i ten materiał się nie zgina. Natomiast, no jak widzicie, auto ma 3000 km, a skóra już tu miejscami będzie dawać o sobie znać, w sensie, no będzie się zagniatać, no to jest naturalny materiał, więc no tak to wygląda. Na szczęście BMW poszło po rozum do głowy i w miejscach łączeń z plastikami zastosowało już tapicerkę materiałową, a wcześniej tutaj była skóra i ta skóra jeszcze bardziej pod naporem tutaj osoby siedzącej jeszcze szybciej się zużywała i te fotele po prostu dużo szybciej się niszczyły. Regulację fotela, no to widzicie te przyciski żywcem, no ten panel tu słabo wygląda, jest ze słabego plastiku, no ale no nie wszystko jest piękne w tym fotelu. Przyciski wprawdzie z jakimś tam srebrnym dodatkiem. Mamy regulowane te boczki, pompowany odcinek lędźwiowy, przesuwany góra-dół, wysuwany tutaj podnóżek, no i oczywiście oparcie. Zaletą foteli elektrycznych jest przede wszystkim wygoda. No, trzeba mieć na pewno więcej czasu, bo jak składacie fotel, to zobaczcie, on musi sobie spokojnie odjechać, więc jak ktoś wsiada do tyłu, to jak potem, jak sobie wsiądzie, a wy chcecie wsiąść, to musicie chwilę z powrotem poczekać, żeby ten fotel się cofnął i tak stoicie jak debile przy aucie, a wszyscy na was dookoła patrzą i myślą, czemu wy stoicie jeszcze przy samochodzie, a nie wsiadacie, nie? Poza tą tapicerką za 11 tysięcy, to co tutaj dopchaliśmy jeszcze do środka, dołożyliśmy listwy ozdobne M Carbon Fiber 6100 zł. Za to, to, to i tyle. Całkiem drogo, te listwy karbonowe całkiem spoko wyglądają. No jakby nie wyobrażam sobie, żeby tutaj była, nie wiem, jakieś drewno, korzeń orzecha czy coś takiego. Piano black to w ogóle by się masakra rysowało, więc jakby w ogóle nie wchodzi w grę. Pierwsze co zrobiliśmy, jak zobaczyłem te dwa wyświetlacze, które nie do końca mi się podobają, bo choćby nawet fajniej by było, jakby tutaj ten kształt tego pierwszego ekranu był dopasowany do kierownicy, bo jakby z tej strony widać mi kawałek róg ekranu, co nie wygląda fajnie. Te dwa ekrany robią fajne wrażenie, jak już zapadnie zmrok, jest ciemno, zapali się tutaj oświetlenie ambientowe, te dwa ekrany, to trochę wygląda, jakbyśmy byli w kinie. Na pewno dla mnie, jak jeździłem ja i Marcin, no to dla mnie spoko, bo ja jakby jestem w stanie dotknąć ten ekran w każdym jego miejscu, natomiast Marcin siedzący gdzieś bliżej, mający krótszą rączkę, no to tak do połowy gdzieś dostaje, nie? Więc dla mnie jakby obsługa tego spoko, natomiast zbyt bardzo zrobiło to BMW androidowe. A już Wam pokażę czemu. Zobaczcie te kafelki. To wszystko nawet nie wygląda jak na iPhone'ie, tylko bardziej jak na jakimś Androidzie, nie? Wszystko spoko, tylko zbyt mało intuicyjne to zrobili tutaj menu moim zdaniem.
W stosunku do tego, co było wcześniej. No bo chcemy włączyć klimatyzację, no to mamy menu klimatyzacji, a totalnie zeszli w dół z przyciskami, czyli mamy tylko tak naprawdę na głównym panelu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przycisków, nawet nie ma już przycisków ulubionych, nie? Czyli tych funkcji, gdzie mogliśmy sobie te 8 przycisków zestawić, nie wiem, telefon do żony, do kochanki, do kochanki, kochanki, do mamy, taty i do kogo tam jeszcze trzeba, nie? Ale no tego już tu nie ma. Mamy natomiast podgłaśnianie, przyciszanie, przełączenie utworu, podziękowanie, chociaż kto w BMW dziękuje komuś za wpuszczenie na pas, to <laughs> nie, w ogóle ten przycisk to nie powinien być. Wiadomo, grzanie tylnej szyby i szybkie odparowywanie przedniej szyby. Natomiast mocnym punktem w tym samochodzie jest na pewno kierownica, która wygląda świetnie i w końcu obszyta została poduszka skórą i to wygląda mega fajnie. I ten karbon tu też, za to też się dopłaciło. I łopatki są karbonowe. Mnie się osobiście podoba bardzo to, że w tych łopatkach jest wytłoczony ten plus, czyli że jest po prostu dziura. Nie jest to tylko napisane, tylko on jest tam wyżłobiony, ten plus i minus. To wygląda bardzo fajnie. Dwa przyciski M czerwone odróżniające się. I kierownica jest oczywiście również grzana. Przyciski takie same jak w każdym innym, te środkowe są tylko piano, ale kierownica jest całkiem spoko. Przejdźmy natomiast do panelu środkowego i mamy tu wyłączanie kontroli trakcji, kamerki. Kamery są fajne, bo jest ich dużo. Na budynek Jagiełły Park jest tryb myjni, czyli abyśmy wjeżdżali na myjnię taką szczotkową, to możemy wjechać na te trapy najazdowe, ale no kurczę, gdzie takim autem na myjnię taką dziadowską. Asystent parkowania świetnie działa, sam samochód idealnie parkuje, nie trzeba nic tak naprawdę robić, wciskać pedałów hamulców, trzymać przycisków, to BMW już opanowało do perfekcji. Kilka razy korzystałem z asystenta, powiem szczerze, na lenia. Wyłączanie systemu start-stop, czyli coś, co powinno być automatycznie zrobione. I tutaj te przyciski M-Mode, Setup, wydech, no to wydech nie wyobrażam sobie, on jest i tak cichy w standardzie. I Auto Hold, coś czego nie było wcześniej w czwórce, bo był ręczny, klasyczny. Tu mamy ręczny, elektryczny i mamy auto hold. To jest super, no bo nie musimy trzymać nogi na hamulcu w korku na przykład. M-Mode, no to tutaj mamy, proszę bardzo, możemy sobie wybrać, mamy Sport, Track i Road. Głównie się tutaj zmienia grafika zegarów, wtedy pokazuje nam ciśnienie, zmienia się też head-up na wersję track, ale przyciskiem, którym wszystko się, widzicie, wyłącza się też ekran główny, żeby nie rozpraszać, ale wszystko to się dzieje tutaj naprawdę tym przyciskiem Setup. Wiadomo, możemy sobie te dwa przyciski tu M na kierownicy skonfigurować dowolnie. Tu macie konfiguracja 1M, konfiguracja 2M, ale w tym setup to tutaj ustawia się wszystkie nastawy samochodu. Natomiast, żeby ustawić napęd na dwa koła, to trzeba wyłączyć najpierw trakcję, czyli klikając tutaj. Znowu iDrive'em lub dotykowo trzeba dać DSC off, M-Drive Setup i dopiero możemy włączyć na tył. Natomiast śmieszne jest to, że mimo że tłumik jest włączony głośny, to dopiero jak włączymy sport, to on się staje jeszcze głośniejszy.
No
O. Nie wiem, czy to podaje kontrolę trakcji 10-stopniowa. Jakby te nastawy są fajne, bo kiedyś było tych tutaj też przy zmianie biegów było tych trybów dużo, ale niekoniecznie jakby tak dużo wnosiły, a tutaj jest to wszystko fajnie. Tylko że szkoda, że nie ma do tego przycisków, no jeju, no BMW. Daszki przeciwsłoneczne takie same jak w F30. Nie wiem, Piotruś, znajdziesz z F30 daszek, żeby tu wkleić, nawet ta lampka jest taka sama. To wszystko jest przeniesione ze starszych generacji BMW. I kolejna oszczędność, chcecie sobie pas rozwinąć, da się go rozwinąć, ale ręką i nie ma podajnika. We wszystkich poprzednich W92, F32 w czwórce czy F80, 1, 2, 3, tam we wszystkich były te podajniki tych pasów, a tutaj trzeba sobie tym barkiem tam dość mocno do tyłu sięgać tą ręką. Grzana kiera przyda się, myślisz, na lato? Wiecie, jak zrobić pranka? Włącza się tu menu klimatyzacji i się kamerzyście włącza grzanie fotela na maksa. The prank, bro!
Też będę.
Szyberdachu nie wziąłem, dlatego że wtedy nie ma dachu karbonowego i mamy samochód jeszcze cięższy, a nie dość, że jest gruby, to będzie jeszcze grubszy. To jest już słabo. No 1000, ponad 1800 kg plus szyberdach, pewnie z 50 kolejne. Też byśmy mieli normalnie ociężałego słonia, a nie sportową, rasową M-kę, BM-kę.